The Last of Us Part 2. Gra generacji, czy może wysokobudżetowa wydmuszka, a może coś pomiędzy? Przekonajmy się, zapraszam na recenzję.
Take on me. Take me on.
Naprawdę ciężko jest mi tak jednoznacznie ocenić tę grę, tak podsumować, czy to jest super gra, czy nie, bo po prostu wiele różnych aspektów tutaj trzeba poruszyć, o wielu rzeczach powiedzieć. No może zacznijmy od początku, czyli od The Last of Us Part 1, czyli pierwszej części, która ukazała się bodajże w 2013 roku i to jest gra, co do której naprawdę mam sentyment. Bardzo mi się ta historia podobała, bardzo mi się podobało, że była taka skondensowana, skupiająca się w sumie na jednym aspekcie, na jednej konkretnej historii, na dwóch postaciach, które się dopiero poznawały, a my obserwowaliśmy, jak ich relacja ewoluuje w trakcie gry, jak się docierają, jakie mają problemy. No była to naprawdę przejmująca historia z elementami survival horroru, historia, w której akcja rozgrywa się w takim postapokaliptycznym świecie. No naprawdę fajnie się to wszystko spinało w jedną całość. I przede wszystkim to, co może być istotne <laughs> później, jak będę już mówił o drugiej części, no ta gra 10, tam 15 godzin można było ją przejść i to była naprawdę konkretna historia, którą dobrze się oglądało i naprawdę przeżywałem ją. Teraz mamy rok 2020 i wychodzi kontynuacja, czyli The Last of Us Part 2. Kontynuacja, która z jednej strony kontynuuje historię Ellie i Joela i w sumie dopowiada coś, co nie do końca chciałem, by było dopowiedziane, no ale o tym <laughs> też troszeczkę później. No a z drugiej strony historia próbuje robić coś nowego. I teraz od razu powiem, że w tej recenzji będą spoilery, więc jeżeli chcecie to wszystko przeżyć sami, no to obejrzyjcie tę recenzję później. Ja po prostu uważam, że o tej grze naprawdę nie ma sensu rozmawiać takimi ogólnikami, zwłaszcza że wydaje mi się, że najważniejszym elementem tego tytułu jest zdecydowanie historia i jeżeli chce się coś konkretnego powiedzieć, coś skrytykować albo pochwalić, to niestety trzeba mówić, o co chodzi. Więc to coś nowego, co twórcy chcieli pokazać, to dać nową perspektywę, pokazać ten świat właśnie z perspektywy innej postaci i właściwie nawet innej grupy całej. No i to wydaje mi się jest jeden z lepszych elementów tej historii i tej gry. Gra zaczyna się od tego, że Joel umiera i to jest takie wydarzenie, które które wprawia w ruch resztę historii, bo no Ellie troszeczkę jest smutna z tego powodu i chce się po prostu zemścić. Więc gra podzielona jest jakby na dwie części. W pierwszej części gramy Ellie i widzimy wszystko z jej perspektywy, natomiast właśnie w drugiej części gramy nową postacią, czyli Abby. No i Abby tak się składa, że jest właśnie osobą, która zabiła Joela. Więc głównym motywem historii jest z jednej strony zemsta, ale z drugiej nadal też jest opowieść o ludziach żyjących w tym brutalnym świecie. Jest to opowieść, która do tego motywu zemsty próbuje wnieść taki motyw, gdzie mamy się nad tym wszystkim zastanowić, nad sensem tego wszystkiego, co robi Ellie, właśnie poznając historię z tej drugiej perspektywy, czyli z historii zabójczyni, czyli postaci, którą w pierwszych godzinach gry mamy przekonanie, że jest oczywiście zła i trzeba ją zabić. Ale uwaga, plot twist, Abby nie jest zła, Abby jest człowiekiem i też ma swoich znajomych i miała swój powód, by zabić Joela. No i w zasadzie to jest główny problem tej historii, że wydaje mi się, że to miało być takie wielkie objawienie dla gracza, czyli właśnie pokazanie wszystkiego z drugiej perspektywy, ale wydaje mi się, że dla ludzi to jest oczywiste, no, że ta druga strona, że z tej drugiej strony też jest człowiek i miało swoje powody i prawdopodobnie nie jest złem wcielonym. Do tego niestety dochodzi to, że brakuje w tym wszystkim subtelności. Po prostu twórcy, chcąc pokazać, że z tej drugiej strony też są prawdziwi ludzie, którzy próbują przeżyć i mają swoje powody, no po prostu chwytają się takich bardzo tanich momentów, bardzo tanich motywów, jak no, przykład, który już pewnie wszyscy poznaliście, czyli z psem, którego Ellie zabija, jest zmuszona zabić, gracz nie ma żadnego wyboru, a potem gdy gramy Abby, po prostu z tym psem bawimy się piłeczką, no żebyśmy wiedzieli, że to był dobry pies i że Abby go lubiła. Innym przykładem podobnego braku subtelności wydaje mi się samo wprowadzenie do postaci Abby, gdy już przejmujemy nad nią kontrolę i poznajemy jej znajomych, poznajemy jej grupę, to po prostu gra usilnie stara się nam pokazać, że tam wszyscy są spoko, Abby do każdego podchodzi, z każdym przybija piąteczkę, wygląda na to, że wszyscy ją lubią i ogólnie, że to jest fajna, wesoła, zgrana ferajna, która ma swoje jakieś in-joke'i i tak dalej. No, dla mnie było to troszeczkę zbyt mało subtelne, po prostu było tego za dużo. Więc to jest mój główny problem z tą historią, że ten taki jakby otwierający oczy moment, otwierający oczy element, no po prostu na mnie nie zrobił większego wrażenia, ale sam zamysł by był okej.
Natomiast jest parę rzeczy, które ta historia robi dobrze. Przede wszystkim właśnie no jest to kontynuacja, więc możemy zobaczyć, co się działo po zakończeniu części pierwszej, które było no troszeczkę takie otwarte i z jednej strony martwiłem się, bo w sumie nie chciałem do końca wiedzieć, czy Ellie uwierzyła Joelowi, czy nie. Więc tutaj dowiadujemy się, jak to było, dowiadujemy się też, jak Ellie zareagowała, gdy Joel w końcu wyjawił prawdę tak prosto z mostu. I naprawdę rozwinięcie tych wątków i pokazanie ich relacji w tych momentach było naprawdę ciekawe i to jest coś, co się cieszę, że zobaczyłem. I mimo tych wszystkich tanich sztuczek, by wywołać w nas sympatię do Abby i obrzydzenie w sumie do tego, co robi Ellie, to postać Abby polubiłem. Wydaje mi się, że była lepiej poprowadzona w tym sensie, że mieliśmy więcej czasu, by poznać jej znajomych, by poznać troszeczkę jej życie, jej grupę i tak dalej. Natomiast u Ellie w zasadzie zaczynamy tak w środku i wszystkiego o jej relacji z Joelem przez te 5 lat, bo gra rozgrywa się w 5 lat po części pierwszej, całą jej relację z Joelem poznajemy we flashbackach i te flashbacki to jest problem tej gry dla mnie, bo troszeczkę psują tempo, torpedują tempo, spowalniają grę i wydają się powciskane tak losowo. Do tego część z nich bardzo, bardzo stara się wywołać w graczu jakieś emocje i to no, w ten sposób, że po prostu przynajmniej ja zupełnie tego nie czułem i wydawało mi się to takie wymuszone. Tutaj jako przykład mogę podać scenę w muzeum, gdzie Joel daje Ellie prezent na urodziny, bo Ellie interesuje się kosmosem i misjami kosmicznymi. Więc Joel znajduje muzeum, w którym jest kokpit rakiety i wsiadają do tego kokpitu i Joel jeszcze daje nagranie ze startu rakiety, takie nagranie z kontroli lotów. Więc Ellie bardzo się wczuwa i jeszcze do tego zastosowano takie wizualne środki, że słychać po prostu te silniki rakiety, widać takie światło na twarzy Ellie, jakby faktycznie wchodzili w atmosferę i to wydało mi się takie troszeczkę wymuszone. Więc historia no nie zachwyciła mnie, ale mimo wszystko, gdy już zobaczyłem koniec, zobaczyłem te ostatnie sceny, to wydaje mi się, że wiem, o co twórcom chodziło, że to się trzyma kupy i po prostu no, to była całkiem okej historia jak na grę wideo. Ale nie mogę powiedzieć, bo jakoś bardzo mnie poruszyła, aczkolwiek były naprawdę mocne, mocne momenty. Więc ja tutaj jakiegoś nowego poziomu storytellingu i gry generacji no, nie doświadczyłem, przynajmniej od strony historii, natomiast jak jest z gameplayem?
Gameplayowo tak naprawdę niewiele rzeczy się zmieniło. Oczywiście doszło parę nowych opcji, jak możliwość położenia się na ziemi, na przykład wczołgania się pod samochód. Mamy unik, który pomaga w walce wręcz i sprawia, że staje się ona nieco bardziej angażująca, nieco bardziej wymagająca niż tylko wciskanie szybkie kwadratu. Mamy skok, który moim zdaniem no niestety nie robi rewolucji, bo po prostu widać miejsca, gdzie ten skok powinniśmy wykorzystać, gdzie możemy wykorzystać. Jest to bardzo dyktowane level designem i w zasadzie nie możemy w jakiś sposób kreatywnie z tej mechaniki korzystać, tylko co najwyżej możemy wskoczyć gdzieś wyżej, gdzie twórcy przewidzieli, że możemy wskoczyć. Oprócz tego sztuczna inteligencja wrogów, no jak to w skradankach, można ją eksploitować, gdy już się po paru godzinach pozna dokładnie jej zachowania, to można ją eksploitować i w zasadzie no gra ogólnie też wydaje się o wiele łatwiejsza niż jedynka, bo parę mechanik zostało no, po prostu ułatwionych. Na przykład klikery. Teraz zdecydowanie łatwiej się zabija po cichu, bo po prostu nie trzeba ich zachodzić od tyłu. Wystarczy, że poczekamy, aż podejdzie, schowani za jakąś przeszkodą i od razu nam się pojawia prompt, że możemy ich zabić nawet gdy stoimy do nich frontem. I cały loop gry polega na tym, że po prostu oczyszczamy teren albo po prostu przemykamy się, jeżeli się da, i szabrujemy wszystko z szuflad i z szafek, czy z innych jakichś skrytek. Ale muszę powiedzieć teraz o aspekcie technicznym. Po prostu gra wygląda no, fantastycznie i tutaj rzeczywiście widać ten nowy poziom, jeżeli chodzi po prostu o walory audiowizualne. Miejscówki wyglądają fenomenalnie i naprawdę tworzą niesamowity wręcz klimat i po prostu no tutaj chylę czoła i naprawdę trzeba pochwalić artystów, animatorów i inżynierów, którzy stworzyli ten silnik, bo gra no, wygląda fenomenalnie i jest pełna szczegółów i to naprawdę pomaga no, we wzmaganiu imersji i to nie tylko jeżeli chodzi o eksplorację, ale też na przykład o samą grę, bo po prostu te wszystkie szczegółowe, bardzo płynne i realistyczne animacje no, sprawiają, że po prostu walka no, wygląda bardziej realistycznie. Więc tutaj po prostu reakcje wrogów i reakcje Ellie na trafienia, szczegóły, jak na przykład poruszająca się roślinność, no to wszystko sprawia, że no mamy poczucie, że faktycznie nasza postać tam jest i że to się dzieje. Mało jest jakby takiej growej umowności, przynajmniej jeżeli chodzi o ten feedback taki wizualny. Niestety przez to, że gameplay jest bardzo podobny do tego gameplayu z oryginału, to pojawia się problem związany z długością gry, bo gra jest na około 25-28 godzin, mi zajęło chyba 28 i niestety właśnie w Tak mniej więcej ostatnie 6-8 godzin, no już wtedy miałem dosyć, bo po prostu no, gameplay wygląda praktycznie cały czas tak samo, czyli właśnie czyścimy teren, szabrujemy rzeczy, idziemy dalej. Oczywiście twórcy próbują troszeczkę urozmaicać, albo wciskając takie oskryptowane sekwencje znane z Uncharted, albo na początku gry mamy taką jedną sekcję, która jest jakby takim mini sandboxem, gdzie mamy taki większy obszar Seattle do eksploracji i mamy mapę, gdzie odhaczamy sobie miejsca, w których już byliśmy i w tych miejscach możemy znaleźć albo jakiegoś wroga do pokonania, albo po prostu coś, jakąś broń do zebrania.
Oh, yeah. I've always dreamed of fixing up a farm just outside of Jackson. Always I don't know. I like the idea of space. Sounds So are we gonna milk cows?
I to, mimo że jeżeli chodzi o gry Naughty Dog, to już widzieliśmy w Uncharted 4 czy w Uncharted The Lost Legacy, to no, bardzo pasowało mi akurat do takiej gry, jaką jest The Last of Us Part 2 i żałuję, że takich momentów z takimi otwartymi lokacjami, gdzie możemy sobie swobodnie eksplorować w dowolnej kolejności miejsca, że nie było ich więcej, bo w zasadzie jest jeden taki moment w grze.
Oh, that actually sounds kind of nice. Really?
No i właśnie te ostatnie godzin to jedyne, o czym myślałem, że po prostu chcę zobaczyć koniec tej historii, natomiast gameplay już przestał mnie satysfakcjonować. Zwłaszcza, że no ja lubię survival horrory, ale ta gra w pierwszej kolejności jest grą opowiadającą historię, a w drugiej kolejności dopiero survival horrorem, a w zasadzie nawet no nie nazwałbym jej do końca survival horrorem, z tego względu, że bardzo często w grze pojawiają się momenty, gdzie nie musimy się raczej martwić o surowce i to są na przykład flashbacki. Wtedy mamy takie poczucie, no, że wiadomo, że po prostu twórcy musieli tam poumieszczać tyle surowców, by dało się to przejść i nie ma co się przejmować.
Marcos. Hey, isn't that the key you found?
Więc od razu to napięcie znika. A poza tym też jest dużo takich miejsc, gdzie fabularnie po prostu na przykład zostajemy uzdrowieni. No nie, brakuje tej takiej konsekwencji, jeżeli chodzi o zachowanie stanu naszej postaci, jak stanu naszego zdrowia, czy stanu surowców. Jest po prostu dużo miejsc, gdzie fabularnie ta ciągłość jest przerywana i dla mnie, jeżeli chodzi o survival horrory, to wydaje mi się, że zachowanie tej ciągłości jest bardzo istotne właśnie dla budowania takiego napięcia i do tego, by mieć poczucie, że opłaca się to wszystko zbierać, te wszystkie surowce i je oszczędzać.
Oh, shit. Got it. Let's see what we got in here.
No a tutaj w The Last of Us 2 jeszcze mamy przecież taki moment, gdy zmieniamy perspektywę i sterujemy inną postacią, której musimy od początku odblokowywać skille, zbierać broń, ulepszać broń, więc to też mnie troszeczkę, no może nie zezłościło, ale no wpłynęło negatywnie na przynajmniej tą gameplayową część gry i frajdę z niej płynącą.
Some kind of WLA something.
Ale to naprawdę nie jest duży problem, tym się nie przejmujmy. Największym problemem jest po prostu to, że ta historia, mimo że potrafi być angażująca, potrafi wywołać jakieś emocje momentami, no nie jest fantastyczna.
I know. Why the hell hasn't Isaac sent out a search party for
Składając teraz tą recenzję, zauważyłem jedną rzecz i chciałem właśnie wtrącić tutaj jeszcze parę słów. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób wypowiadałem się o tym tytule, to stwierdziłem, porównując moje wypowiedzi z innymi recenzjami, które widziałem albo które czytałem, to w innych recenzjach właśnie jest dużo po prostu mówienia o emocjach, o tym, ile historia wywołała emocji, ile dawała do myślenia i tak dalej.
We're looking for Isaac.
I no, bez wątpienia jest to najważniejsza część tej produkcji. Historia i myślę, że sam twórca by się z tym godził. Gameplay to jest jednak drugorzędna część w tego typu produkcji i po prostu tutaj naprawdę bardzo dużo się rozbija o subiektywne odczucia, bo mnie ta historia, mimo że się podobała, to nie wzbudziła jakichś naprawdę
Always hated this
After I
dużych emocji, o których chciałbym dużo rozmawiać i wszystkich przekonywać, jak bardzo warto w ten tytuł ograć.
I wouldn't mind if you
I to nie tak, że nie lubię takich gier, które dużo emocji wywołują. Na przykład Persona 5, historia w tej grze całkiem dużo emocji we mnie wywołała i to jest taką gra, w której mógłbym tyle mówić i właśnie tak przekonywać ludzi, że warto zagrać. Tak samo Yakuzy.
Abby?
We need to go up.
To są gry, których historie wywołują we mnie dużo emocji.
Isaac's not.
Natomiast właśnie historia w The Last of Us po prostu mnie nie
Do you know if he's alone?
Same again when you two arrived.
poruszyła aż tak bardzo, jak zdaje się znakomitą większość recenzentów. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe elementy tej gry, to owszem, technicznie, wizualnie jest pięknie, a natomiast w żaden sposób ta gra nie zadziwia ani jakimś ciekawym, sprytnym, zaskakującym designem, ani jakimiś ciekawymi mechanikami, które zmuszają nas do myślenia czy do jakiegoś innego spojrzenia na tego typu gry. Po prostu no, jest to gra akcji rozgrywana z perspektywy trzeciej osoby, w której no, pierwsze skrzypce gra historia i jeżeli ta historia nie chwyta, no to wtedy mamy taki problem, jak w sumie ja mam.
Let's go up. Ran into some trouble.
I tu chyba dochodzimy do takiego momentu, że same oczekiwania i ten hype i to, że dziennikarze po prostu zaczęli porównywać tę grę do listy Schindlera czy do innych jakichś ambitnych filmów, no sprawił, że naprawdę spodziewałem się, że tym razem może dostanę coś takiego otwierającego oczy w pewnym sensie, ale no właśnie nie dostałem.
No losses on our side. I'd say the same for Wish I was hearing more of that. Never seen the base this packed. Give it another day. Start gathering some units.
Moim zdaniem to jest po prostu kolejna gra Naughty Dog, i która pod względem technicznym, pod względem wizualnym, pod względem po prostu wartości produkcyjnych, no jak najbardziej.
What's going on, boss? Small skirmishes. Can't keep going like this.
Tutaj można powiedzieć, że nawet wnieśli się na poziom wyżej.
What?
Ale jeżeli chodzi po prostu o gameplay czy o historię, to to jest po prostu gra, którą dobrze się gra.
Try another truce. How long before some asshole on their side or our side unravels the whole thing?
Historia nie odrzuca, po prostu potrafi zaangażować, chociaż też no, ma swoje mankamenty. Pewnie każdy znajdzie jakieś inne problemy w tej historii, ale ogólnie myślę, że większość osób będzie usatysfakcjonowana.
Sir, we try attacking the Not like this.
Ale żeby to była gra generacji, czy po prostu jakieś zupełnie nowe doświadczenie, jeżeli chodzi o gry, to tego tutaj nie widziałem.
How's Desmond? There's a big storm a few days out.
I na pewno nie jest to kwestia tego, że nie jestem fanem jedynki i może nie mam jakiegoś sentymentu do tych postaci, ale no jak wspominałem na początku, podobała mi się jedynka i właśnie
Use it to mask our approach. You two are gonna lead the first wave. Pick your squads.
I want Owen.
<laughs> mam sentyment do tych postaci, ale no nie sprawia on magicznie, że jakby ta historia jest no, czymś więcej niż po
When are you and Danny getting back?
Talk to Nora.
prostu próbą opowiedzenia historii z dwóch perspektyw, czyli w sumie naprawdę nic
No secrets between the Salt Lake crew, huh?
Is Owen okay?
odkrywczego. Zwłaszcza, że jest to kolejna historia Naughty Dog, która no po prostu jest napisana przez nich od początku do końca
Then why did he send the search party after him?
They shot Danny.
i w sumie nie wykorzystuje tego motywu, że jest to gra wideo i mamy ten aspekt
Apparently to protect some scar. That's bullshit. Excuse me.
That's not Owen.
interaktywności, który można wykorzystać w jakiś sposób, na przykład dając nam wybory fabularne, które wydaje mi się, że akurat w przypadku gry, która chce jakby nas czegoś nauczyć i pokazać, ukazując wydarzenia z drugiej perspektywy, że może perspektywa tej
You're saying Danny used his last breath to lie to me? Sir, people hear that story. Owen's dead. Anyone who finds him, they'll go mad for sport. I suggest y'all stop gossiping about
Let me go after him.
pierwszej postaci, którą graliśmy, jest
I'll walk him back in and get to the bottom.
it. No.
nie do końca słuszna
You said yourself the storm's a few days.
No.
albo bezsensowna w jakiś sposób.
You only got one shot at this.
Ale i tak Ellie niestety musi zrobić to, co napisali scenarzyści i jakby to, co jest w zasadzie niezgodne w większości przypadków z tym, co czuje w danym momencie gracz, bo gracz, wydaje mi się, dosyć szybko się zorientuje, o co tu chodzi i że Ellie troszeczkę no, przesadza.
This is bigger than any of us. Definitely bigger than Owen. If he turns up, then fine.
A teraz już zmierzając do końca. No, nie sądzę, by ktokolwiek, kto wie, czego może się spodziewać po Naughty Dog, wie, jaki to jest typ gry, ktoś, kto kupi tę grę i zagra, żeby był po prostu totalnie nieusatysfakcjonowany, bo to jest po prostu fajne filmowe doświadczenie, które próbuje w paru miejscach może zrobić coś nowego dla tego studia, ale moim zdaniem po prostu no, robi za mało, by było to czymś więcej niż po prostu ich kolejną grą.
I'll give him the benefit of the doubt. We'll get to the bottom of it. I need you, Abby. Yeah. Look over the plans and go through your roster. Grab some food.
Dziękuję wam wielkie za oglądanie i do zobaczenia w następnym materiale.
Talk later.
Cześć!
Shit. Stupid dog.